Cześć, witam wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel. Jak widzicie, kolejny raz jestem na rybach. Oczywiście znowu jestem sam. Jurek obecnie nie może, więc ja jak zwykle, kiedy mam czas, a pogoda dzisiaj jest wyśmienita, nawet bym powiedział, że jest bardzo upalnie. W tym roku lato jest bardzo upalne, no ale trudno, jak jest, tak jest. I dzisiaj przyjechałem pospinningować nad tą wodę, zobaczymy. Głównie się nastawiam na okonia. Może jeszcze coś innego się wbije. Może szczupak jakiś, zobaczymy jak to będzie, czy w ogóle coś <laughs> będzie brało. Przygotowałem sobie dzisiaj dwa kijaszki. Jeden, jeden dwa czterdzieści do dwudziestu jeden gram ciężar wyrzutu. I tu znowu ta sama długość dwa czterdzieści, ale do trzynastu gram. Także mam dwa kijaszki. Jeden mocniejszy, drugi delikatny. I zaraz wam pokażę pudełeczko. Takie zwykłe pudełko, jedno tylko dzisiaj wziąłem, ponieważ nie chce mi się za dużo tego w tym upale nosić, a muszę ze sobą jeszcze sprzęt nosić i kamerę i wszystko. Także żeby wam coś nagrać, o ile się uda. I podstawowe pudełko moje dzisiaj. Tak wygląda. Kilka gum. Jak widzicie, jakieś tam blaszki, główki. I to mi wystarczy na dzisiejsze wędkowanie. Po co więcej? I tak pewnie nie wykorzystam tego wszystkiego, ale te podstawowe takie gumki, którymi z reguły zawsze łowię, to tu mam w pudełku i blaszki tak samo. Zobaczymy. Jestem na popołudniowej dzisiaj sesji, więc do wieczora zostało cztery godziny łowienia. Mam nadzieję, że, że coś uda się wyjąć z tej wody. Oby. Także trzymajcie kciuki, a ja zaraz wezmę się do pracy, bo naprawdę pogoda jest przednia, jak się to mówi, piękna. A czy to się przełoży na brania? Mam nadzieję, że tak. Jest okoń. Ładny garb. Na obrotówkę strzelił. Oj, stój, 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 gościu. Zobaczcie, fajny już taki. Około trzydziestu centymetrów. Prawie. Piękny. Do wody.
Jest okonek. Znowu. Także udało się choć... Aj, wypluł gumę. Sam się spiął. I dobrze. Także jak żeście widzieli, tym razem na gumę uderzył. Boczny trok i próbuję. Mam rybkę i będzie okoń. Ładny okoń będzie. Tak. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Zmontowałem sobie teraz boczny trok i od razu ładny okoń. Gumę zażar. Stój. No, pięknie. Jak widzicie, kolejny ładny garbus, już taki w granicach trzydziestu centymetrów. Odjeżdżaj. <laughs> Ale piękny. Jednak ta pogoda, upalne lato, ale efekty są jakieś tutaj. A jest! Jest! Widzicie? Na boczny uderzył. Taka prawie trzydziestka, ale nie, dwa trzydzieści to nie ma, dwadzieścia sześć, siedem. Zaraz go wyhaczymy. Proszę. Jeszcze raz. Widzicie? Wypuszczamy rybkę. Pięknie. I o to w tym wszystkim chodzi. Portki tak zwane z podwójnym ogonkiem, twisterek i jedziemy.
Ale jest dzisiaj niemiłosiernie ciepło, powiem wam, uch. Ale już teraz te słoneczko coraz niżej ku zachodowi. To już trochę lepiej, ale gorąco jak nie wiem co dzisiaj. Strasznie upał. Trzeba iść dalej, w inne miejsce poszukać. Tutaj już obłowiłem. Parę wyjechało stąd, niedużo, ale coś tu się zadziało. Idziemy w inne miejsce. Spróbuję tutaj w tym miejscu. Dosyć ciekawie to wygląda. Zobaczymy, czy się uda tutaj coś wyjąć. Jest następny. Tylko w trawę mi gdzieś tam się wpakował. Chodź tu. Aha. W trawę. Ale udało się go wyciągnąć z tej trawy. Znowu taki fajny trzydziestak. Ten boczny trok robi robotę. A myślałem, że go nie wyjmę, bo mi zaparkował w trawie. Ale jest. Jest ładny, stój. Uuu, ten tu już jest naprawdę fajny. Zobaczcie, jaki fajny. Naprawdę fajny. I to tutaj stoję sobie w takim fajnym miejscu i skubią gdzieś przy tych trawach. Także super. Odpływaj, gościu. Zobaczcie, jak tu jest ciężko przeprowadzić przez... Już puścił okoń. Nie, jeszcze tam jest. O! I teraz jak ja go mam przyciągnąć przez tą trawę? No. Zobaczcie, jak ja tu walczę w tej trawie. Ciężko tu jest. Naprawdę trawa taka. One tu gdzieś stoją za tą trawą. Ładny garbus. Jak widzicie, stój, bo mi zaraz urwiesz ten hak. O, a tu trawa jest i ciężko jest. O, gdzieś tak Mówię około dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Idź tu do tej trawy, jak żeś... O, on przejdzie przez tą <laughs> trawę, a mi przeciągnąć jest ciężko. Zobaczcie, jak tu jest zarośnięte. No masakra, nie? Ja tu muszę walczyć w tej trawie. One tu za tą trawą gdzieś stoją. Tam jest drobnica i za tą, za tą trawą stoją te okonie, przy tej drobnicy atakują. I siedzi. Jest coś. Będzie okoń. No jest. Zobaczcie, jest, udało się. No, fajny, nie? No, taki z dwadzieścia siedem, osiem centymetrów. Do wody. Pięknie. I o to w tym chodzi, zawsze mówię. W tym wędkarstwie. Upał, bo upał się nie chce, męczące to jest, wam powiem. Ale od czasu do czasu okoń się wbija. Coś mi się tam uwiesiło. Oj, oj, oj. <laughs> Zobaczcie, jaki olbrzym. <laughs> Szczupaczek, ale duży. <laughs> Uderzenie, myślałem, że to okoń, a to, a to nie okoń. To szczupaczek. Zostaw mi tą gumę, bo mi ją zaraz zjesz. Oddaj. No naprawdę taki brzdąc. Dawno takiego nie złowiłem malucha. No ale... Apa. <laughs> No. Chodź tu. Chodź tu do, do wujka Jacka. Chodź tu. <laughs> Widzicie, znowu taki fajny siad. I znowu na te portki. Dzisiaj skuteczna ta guma robotę robi. Piękny, nie? Już taki fajny. Bye bye.
Jest okonek, ale ten to jest maluszek. W porównaniu do tamtych to to jest maluch. No ale i zawsze to ryba. Wszystkie nie będą ładne. Takie się też wieszają. Apa. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj zdecydowanie boczny trok, ale blaszka też skuteczna, ale na boczny trok najlepiej. Coś tam mi się zadzieje. Trzeba będzie ich poszukać w innym miejscu jeszcze. Jest okoń. I przez tą trawę to znowu będę miał ciężko, ale muszę sobie z nim poradzić, bo to jest ładny okoń. <laughs> I tu widzicie, znowu jest gęsto zarośnięte, ale muszę na górę na siłę ciągnąć to okonie, bo proszę bardzo, taki fajny znowu. Bo jest tak zarośnięte, zobaczcie, jak tu jest zarośnięte. Dobra woda, uciekaj. Następny. Do góry, bo do rośliny. O kurczę, w to, w te zielsko. <laughs> Przez te zielsko tutaj. Zobaczcie, co ja tu wyprawiam. <laughs> No ale inaczej się nie da, bo jest zarośnięte mocno. Pełno ziela. No i też taki już ładniutki, nie? No proszę bardzo. Fajne te okonie dzisiaj są. Hopa. O, jest, jest ryba. Jest ryba. Jest okoń ładny. Jakiś taki bladzior. Pierwszy raz widzę takiego.
Co to, albinos czy coś? Zobaczcie, jaki, jaki żółty taki, jak cytryna. <laughs> Albinos jakiś, ale ładny, nie? <laughs> Także udało się. Pierwszy raz takiego widzę wybarwionego. Jeszcze mi się takiego nie udało wyjąć. Proszę bardzo. Piękny. Jakiś taki wyblakły. Żółty, nie wiem, o co tu chodzi w tym. Nawet tych kresek mu nie widać. <laughs> Ale ładnie wybarwiony. Wypuszczamy. Uff, ładnie, ładnie. Słuchajcie, powoli będę kończył, powiem wam, bo od dłuższego czasu, oprócz tego brania teraz, to żeście widzieli, nic się nie dzieje już. Przedtem był większy upał, lepiej współpracowały te okonie. Teraz pod wieczór już siadło, siadły te brania, także sporadycznie coś się zadzieje. A ja już jestem zmęczony, powiem wam, te słoneczko mnie dzisiaj dogrzało zdrowo i mam już serdecznie dość. Także naprawdę dostałem dzisiaj popalić, jak się to mówi, nachodziłem się za tymi okoniami. No ale tak to jest, jak się chce złowić coś, to się trzeba nachodzić. A głównie jeżeli chodzi o spinning, nie, to trzeba się nałazić. Także było fajnie, podobało mi się dzisiaj, jestem happy, na zero nie byłem, ani nie jestem. Także sami żeście widzieli, kilkanaście okoni udało mi się wyjąć przyzwoitych. Ten taki, teraz ostatni ubarwiony, wspaniale, coś fantastycznego. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No jak zwykle, do zobaczenia, widzimy się nad wodą. A ja, ja jadę do domu, bo zobaczcie, jestem cały mokry już, spocony. Kąpiel, prysznic i zimne piwko, żeby dojść do siebie. Tyle z mojej strony dla was na dzisiaj. Cześć wam!